Zacząłeś nagrywać po pół roku, to akurat heblarkę włączył. Cześć, witam serdecznie po długiej nieobecności na moim kanale. Dawno mnie tutaj nie było. Jestem Wam winien kilka słów wyjaśnień. Troszkę muszę Wam poopowiadać. Troszkę Wam muszę parę rzeczy naświetlić.
Taka sytuacja, nie?
Nie było mnie tutaj bardzo długo od ostatniego nagrania. Dużo się też u mnie pozmieniało, więc w dzisiejszym filmie postaram się Wam trochę po tym poopowiadać. Z racji tego, że subskrybentów przybywa, cały czas temat Outlandera i związanych z tego, z tym tematów innych cały czas Was ciekawi, cały czas Was grzeje, kręci, więc no nie mogę Was tak zostawić, muszę po prostu coś tam Wam o tym powiedzieć i naświetlić parę tematów. Jedziemy. Musimy się cofnąć do roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. Strasznie ciężkiego roku dla mnie, jeżeli chodzi o różne wydarzenia. Miałem w pierwotnej wersji tego filmu opowiadać o wszystkim, co tam się wydarzyło z tym moim samochodem, ile tam nie odwiedziłem mechaników wtedy. No ale to by za długo było wszystko, to by było bez sensu tak opowiadać o tym wszystkim. Postanowiłem to troszkę skrócić, żeby was nie zanudzać. Tak czy inaczej, dla wielu rok dwa tysiące dwudziesty drugi pewnie kojarzy się z końcem pandemii,
Co? Gówno.
z końcem koronawirusa i tak dalej. Wielu z Was na pewno skojarzyłoby to z wojną na Ukrainie. Natomiast mi jedno główne hasło, które się z tym rokiem kojarzy, to warsztat. Tam spędziłem bardzo, bardzo dużo czasu w zeszłym roku. <laughs> Większość czasu sam mojego samochodzika, e, czasu przebiegu tam tak naprawdę kręciło się wokół warsztatów. No i niestety wielu też ludzi zrobiło mu parę niezłych rzeczy w tych warsztacie. Dużo się tam podziało. No szkoda o tym w ogóle gadać. Wyprostowaliśmy te tematy, można powiedzieć. Auto jest ogarnięte, natomiast no, dużo się tam podziało złych rzeczy z nim, z tym moim Outlanderem i wielu, wielu ludzi mnie tam pod tym względem zawiodło. No ale tak już bywa, słuchajcie.
No i chuj, no i cześć.
Niestety nie wszystko zawsze jest tak kolorowo. Autko już sobie śmiga, już nim jest wszystko dobrze. Natomiast musicie wiedzieć, że jeżeli chodzi o rocznik dwa tysiące dwudziesty drugi, to główne hasło dla mojego Outlandera to warsztat. Taką przełomową, kluczową datą w roku dwa tysiące dwudziestym drugim była połowa lipca, kiedy to wracając nad morza po raz kolejny, jak co roku, Outlanderkiem, w trakcie jazdy <laughs> mój silniczek postanowił połknąć sobie kawałek porcelany świecy N G K I G R siedem A G, e, która miała niecałe tam, czy około trzydziestu tysięcy przebiegu w tym samochodzie, ta świeca. No i postanowił sobie kawałek takiej porcelanki, nie elektrody, nie tam jakichś elementów metalowych, tylko kawałek porcelany wpadł sobie do pierwszego cylindra, do pierwszego, do komory spalania. No i tam poczynił parę szkód w tym silniku. Auto straciło zapłon na pierwszym cylindrze, ten kawałek się poodbijał od tłoka, skrzywił zawór. Potem sobie postanowił wy-, wylecieć układem wydechowym po drodze, naruszając wirnik turbiny i tak dalej, i tak dalej. No, narobiło się tam troszkę szkód i często dostawałem takie informacje później, taką, takie zapytania, różne tam es em esy, wiadomości. Krzychu, padł ci silnik w tym samochodzie? No i <laughs> wiecie, w ży-, w swoim życiu parę razy padł mi silnik w samochodzie. Auto trzysta ostatnich kilometrów nie pokonało na lawecie, tylko spokojnie nas dowiozło do domu. Na drugi dzień odpaliłem normalnie ten silnik, zajechałem sobie normalnie do mechanika, także auto tak totalnie się nie zepsuło, nie stanęło na drodze, nie zawiodło, tylko bezpiecznie dowiozło moją rodzinkę do domu. Jednakże wydarzyła się taka istotna, e, istotna rzecz w nim, że sobie postanowił łyknąć kawałek tej porcelany, no i się popsuł. E, trudno mi teraz doszukiwać się przyczyn tego i tak dalej, e, mówić, co było powodem tego i tak dalej. Oczywiście <laughs> w sekcji komentarzy oczywiście pod tym filmem się zaraz dowiemy, jaka była przyczyna. Poczekamy tylko, aż e, wszyscy specjaliści i osoby, które się na tym dokładnie znają, wrócą ze szkoły
Spierdalaj!
i na pewno możecie poczytać, jaka była przyczyna tego, że ta świeca wpadła tam do komory. Jednakże kto mnie zna, kto obserwuje temat tego samochodu i tak dalej, to wie doskonale, że samochód był zawsze wystrojony, zawsze wyregulowany. Jaka była przyczyna tego, że kawałek tej świecy tam wpadł, nie wiem.
Mogę się tylko domyślać, ale to już nie jest istotne. To pociągnęło za sobą postój samochodu na okrągłe sześć miesięcy, tak, pół roku.
Ile kurwa?
Samochód stał sobie u mechanika. Było to spowodowane nie tylko tym, że były duże terminy długie na oczekiwania na remont, na jakąkolwiek tam diagnostykę i tak dalej, rozebranie tego, naprawianie, ale też mój zaufany mechanik, którego znacie tutaj z filmu od Brembo, od montażu hamulców, miał po prostu bardzo dużo samochodów wtedy wówczas na ciężkie naprawy, na trudne jakieś tam sprawy silnikowe, skrzyniowe, sprzęgłowe i tak dalej. No po prostu nie jakieś tam heble, nie jakieś tam klocki, tylko miał ciężkie tematy, całe podwórko tego do zrobienia i no akurat nie wstrzeliłem się w dobry czas na to, żeby ten remont wykonać i musiałem trochę sobie tam odczekać, a chciałem bardzo, żeby to było zrobione konkretnie. No i auto trafiło na warsztat na prawie siedem, no nie no, sześć miesięcy tak z haczykiem, także bardzo długo. Awaria silnika mojego kochanego samochodu przy przebiegu dwustu pięćdziesięciu dwóch tysięcy kilometrów była doskonałą okazją do tego, żeby okazją, no, remont silnika, jeżeli można mówić o okazji, był dobrą okazją do tego, żeby zajrzeć do środka serduszka i zobaczyć, z czym mamy do czynienia po takim przebiegu, po ćwierć milionie. No i tak też się stało. W wyniku tego oględzin, ściągnięcia głowicy doszliśmy do wniosku z moim mechanikiem, że to jest dobra, dobry czas na to, żeby zobaczyć, jak tam wyglądają tuleje, jak w jakim stanie są pierścionki i tak dalej. Auto dostało nowego tłoczka z dawcy, zmienione zostały pierścienie, panewki A C L-a, nowe śruby na korbach, na głowicy, komplet uszczelnień. No generalnie honowanie też było tych tulei. Generalnie silniczek dostał taki kapitalny remont, można powiedzieć. Turbina poszła do Mielca, do regeneracji, dostała też nowy wirnik, tam jakieś bajery, jeżeli chodzi o powiększenie koła kompresji i tak dalej, nową gruszkę W G. Całość takich tych modyfikacji i tak dalej mógłbym kiedyś tam Wam omówić, jeżeli was, będzie Was to ciekawiło. No generalnie serduszko L S R G zostało wyremontowane, postawione od nowa do życia. Auto, można powiedzieć, wstało z kolan z powrotem. Zostało poskładane na fajnych nowych częściach, na porządnych. Jestem zadowolony teraz z tego, jak pracuję. Potem przyszedł czas na jakieś tam drobne jeszcze modyfikacje. Przy okazji sobie postanowiłem wzmocnić wtryskiwacze benzynowe, wywaliłem stare wtryskiwacze gazowe, włożyłem wszystkie nowe, układ wydechowy zmieniłem. No dużo, dużo takich bajerów, które była akurat okazja do przeglądnięcia, do przejrzenia, do zmodyfikowania.
I potem po długim, długim czasie, czekając wreszcie na termin w R S Motorsport, na który się nie doczekałem, postanowiłem wybrać się do innego tunera, do Ożarowa Mazowieckiego, do Lutka, i auto zostało postawione na hamowni.
Jesteśmy w Ożarowie Mazowieckim pod J D M Car Service Bosch. Dzisiaj stawiamy L S R G na hamownię, na roleczki, a paluszki w nim będzie maczał Lutek. Zobaczymy, co tutaj zdziała, co potrafi zrobić z tym naszym setupem.
Wizyta u Lutka w Ożarowie Mazowieckim troszeczkę otworzyła mi oczy, jeżeli chodzi o sprawy tuningu samochodowego, modyfikację sterownika i tak dalej. Ja już o tym pisałem na forum w moim temacie. No troszeczkę byłem zaślepiony tym R S Motorsport przez długi, długi czas. Nie wiedziałem, że są w Polsce tacy tunerzy, takie osoby jak Lutek, z taką wiedzą i z takim podejściem do strojenia samochodów. No powiem Wam, to co zrobił w tym samochodzie teraz, co zmodyfikował, jak go zrobił. <laughs> Wreszcie jestem w pełni usatysfakcjonowany. Tak dokładnie powinno wyglądać strojenie samochodów. I teraz w pełni świadom jestem tego i z całym serc-, całego serca zawsze będę polecał jego strojenie, jeżeli byście chcieli modyfikować swoje samochody, bo naprawdę gościu ma łeb i ogarnia niesamowicie ten cztery G sześć T. Aktualnie trzysta plus koni, pięćset plus newtonometrów. <laughs> Słuchajcie, jest dobrze. To, co zawsze chciałem w tym samochodzie, kiedyś nie do osiągnięcia, tematy, wyniki i tak dalej. Aktualnie już obecne w tym samochodzie auto zostało bardzo fajnie wystrojone, nie jedzie jakoś po bandzie. Doładowanie, które generowało po remoncie na tej wzmocnionej turbinie jeden dziewięć bara, to już historia. Lutek tam zdjął doładowanie na jeden sześćdziesiąt pięć i nawet przy takim doładowaniu obniżonym mamy tutaj bardzo fajną moc. Są tam jeszcze zapasy w tym silniku, nie cofa sobie zapłonów i tak dalej. Wystrojony na dziewięćdziesiątce ósemce, w razie zalania setki będzie na pewno jeszcze lepiej, więc jestem bardzo, bardzo zadowolony z tego, co teraz generuje ten samochód. Przede mną jeszcze testy sto dwieście, niedługo na pewno taki film wpadnie na kanał.
Kurwa, oczywiście, że tak.
No jest teraz o wiele, wiele lepiej w tym przedziale. Bardzo poprawiła się góra tego samochodu, bardzo poprawiła się, bardzo poprawił się przebieg mocy i momentu w górnym zakresie w tym aucie. No jest po prostu teraz szybszy, jest w cholerę mocniejszy i naprawdę teraz ma niesamowite kopyto.
Na sam koniec, żeby Was nie zanudzać, ostatnie jeszcze, ostatnie jeszcze moje wytłumaczenie co do długiego niepojawiania się, niepojawiania się filmów na kanale. Jak widzicie, tutaj postanowiłem dzisiaj nagrywać troszeczkę z kija w ogródku. Wreszcie jest spełnione marzenie, nowy, stary dom kupiony niedaleko Pińczowa. Udało się tutaj nabyć taki domeczek w bardzo fajnym stanie. Kupiliśmy wreszcie sobie nasze miejsce na ziemi, gdzie będziemy tutaj sobie żyć teraz na spokojnie, mieszkać, cieszyć się wszystkimi rzeczami. Mam dużą działkę, mam dużo do koszenia, mam dużo tutaj rzeczy do posprzątania. Właściciele przez długi, długi czas nie mieszkali w tym domu. Był to dla nich taki dom bardziej letniskowy, więc tutaj mamy dużo, dużo porządkowania, ale generalnie dom jest fajnie wyposażony, ma fajne instalacje, jest dużo rzeczy już zrobione w nim takich, że nie wymaga jakiegoś gruntownego remontu. Tak naprawdę tylko odświeżenie i jakaś tam konserwacja i dbanie o niego na, na o bieżący stan. Z tyłu za mną garażyk, który też aktualnie w fazie sprzątania, doprowadzania do niego prądu i tak dalej. Będę sobie tam mógł kiedyś dłubać, mechanikować, majsterkować i tak dalej. E, Autko będzie miało gdzie sobie mieszkać. No, powiem wam generalnie wreszcie jakieś takie swoje miejsce na ziemi będziemy tutaj mieli. I to też był powód tego, że te filmy się nie pojawiały tak długo. Po prostu mieliśmy tutaj masę roboty, przeprowadzki, przewożenie rzeczy, załatwienie formalności, kredyty i tak dalej. No to naprawdę nas kosztowało sporo czasu, bieganiny zdrowia i tak dalej, więc wiecie, praca, firma, dom, dzieci, samochód w remoncie i na samym końcu wy, widzowie, niestety musiałem wybrać sobie priorytety. Przepraszam bardzo za to. Będę chciał to naprawić w najbliższym czasie, ale no musiałem z czegoś zrezygnować, musiałem jakoś sobie to wszystko poustawiać, bo było tego tyle, że nie udało się wszystkiego ogarnąć tak, jakbym chciał. A teraz będzie już, mam nadzieję, tylko lepiej. Wszystkim tym, którzy dotrwali do końca, serdecznie dziękuję za wysłuchanie, za obejrzenie tego filmu. Dziękuję tutaj wszystkim, którzy w tym ciężkim czasie, trudnym ostatnim, pozostali ludźmi, zachowywali się tak jak trzeba. Natomiast wszystkim tym, którzy się odwrócili i pokazali swoje <laughs> prawdziwe oblicze, no to cóż, karma wraca. Z tego co słyszałem, już do niektórych wróciła, no ale trudno, takie jest życie. Trzymajcie się, dzięki za obejrzenie tego filmu.
Serdecznie pozdrawiam.
Zapraszam do kolejnych materiałów, które mam nadzieję będą się pojawiały szybciej, częściej. I dzięki, że jesteście. Cześć!